Witam wszystkich oglądających. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić pompę Blaupunkt 10 kW, zasilanie trójfazowe na czynnik R410A. Jest to pompa, o której jest mało generalnie jakichś filmików tam z budowy, czy w ogóle przedstawiających tą pompę. Dlatego mnie skłoniło to do nagrania jakiegoś takiego filmiku. Zakupiłem jakiś czas temu taką pompę, rozebrałem ją, pooglądałem, włączyłem, podłączyłem do wody, do prądu, potestowałem chwilę, no i przeglądnąłem papiery, wydajności. No i coś o tej pompie Wam mogę powiedzieć. Pompa według producenta jest wyposażona w sprężarkę Panasonic. Jest to pompa, <laughs> wiadomo, chińska. I ta sprężarka Panasonic rzeczywiście tam pod tą kołderką jest schowana. To by się wszystko zgadzało. Sprężarka dwurotacyjna ma być. Co prawda producent pisze, że te pompy są wyposażone w EWI. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest EWI, to jest dotrysk par, który system EWI zwiększa tak jakby wydajność pompy. To jest takie jakby, nie wiem, turbo w samochodzie. I zwiększa wydajność pompy, natomiast no, nie ma tego systemu EWI, jest to za, powiedzmy, za tania, za prosta pompa, żeby tam był, gdyż to wymaga zastosowania jeszcze innych komponentów i po prostu no, podniosłoby koszty produkcji. Ja postaram się Wam przedstawić dzisiaj tą pompę, opowiedzieć co nieco. Nie jest to jakieś magiczne urządzenie. Dla tych, którzy się nie znają, którzy tam nie wiedzą, jak to działa, to może pokrótce powiem, jak w ogóle taka pompa działa. Nie jest to jakieś magiczne urządzenie, tak jak powiedziałem. Nie produkuje w cudowny sposób energii. Ono po prostu ciepło pobiera z powietrza. Jest tutaj tak zwany parownik. W nim jest czynnik chłodniczy, jest wentylator. Ciepłe powietrze, czy zimne też, no bo pompa ciepła też działa na mrozie. Przepływa przez ten parownik. Gaz zostaje rozprężony, znaczy rozprężony, odparowany i trafia do sprężarki. Sprężarka go spręża, podnosi jego temperaturę i ten gaz trafia na wymiennik płytowy. Ten wymiennik płytowy jest tutaj z tyłu, zaizolowany pięknie. Dość nawet przyzwoicie to jest zaizolowane. Wyposażone w czujniczki widzę. I po prostu ten wymiennik nam oddaje ciepło do czynnika grzewczego, czyli po prostu do wody. Ten gaz sobie potem wraca Wcześniej jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jest rozprężany przez zawór rozprężny i po prostu ten gaz sobie nam tam wraca do układu i po prostu ten cały cykl się zaczyna od nowa. Nie jest to jakieś skomplikowane. No, na tej zasadzie sprężarka działa. Natomiast co można powiedzieć o tej sprężarce? Jest to Panasonic, tak jak podaje producent. No, powiedzmy, że sprężarka do pompy niskotemperaturowej, bo pompa jest niskotemperaturowa, czyli raczej do zasilania podłogowego. Raczej bym jej nie sugerował do używania tam do grzejników, chyba że ktoś rzeczywiście ma jakiś dom taki ogarnięty. I tutaj no, można by wtedy sobie na niskiej temperaturze po prostu tej pompy używać. Natomiast generalnie o co chodzi? Pompa odzyskuje ciepło z powietrza. Czym zimniej na zewnątrz, tym większe obroty sprężarki, większe zużycie prądu i tak nam powstaje po prostu COP. COP nam to jest różnica między prądem pobranym a energią wytworzoną i po prostu czym to COP jest większe, tym jest lepiej. Natomiast kwestia jest taka, że no to COP zależne jest od komponentów sprężarki, od samej jej budowy, od rodzaju sprężarki, od temperatury zewnętrznej, no i od zapotrzebowania po prostu, ile tego ciepła potrzebujemy. Więc tutaj co mogę powiedzieć o tej pompie? No ta pompa, tutaj wydrukowałem ze strony producenta. Jak widzimy, jest tutaj trzy wykresy dla różnych temperatur. Podana jest wydajność pompy przy różnych temperaturach zewnętrznych i przy różnych temperaturach czynnika grzewczego. Ta niebieska linia, z tego co pamiętam, to jest 35 stopni, czerwona jest 45, czarna jest 55. Jak widać tutaj, no przy minus 20, jeżeli byśmy chcieli 55 stopni po prostu uzyskać, no to <laughs> z 10 kW robi nam się raptem 1 kW. COP są podobne linie, 3. I tutaj COP przy najniższym parametrze, czyli 35 stopni, jak widać jest około 2,5 według producenta przy minus 20. Przy minus 7 jest tam koło 3, czyli nie jest tak tragicznie. Trzeba zauważyć, że ta pompa nie ma wbudowanej grzałki, ani nie ma wbudowanej pompy obiegowej. W pewnym sensie jest to zaleta, w pewnym sensie jest to wada.
Zaletą jest to, że na przykład jeżeli by ta pompa była <clears throat> tutaj w środku wbudowana, tak jak mają inne firmy, czyli na przykład Rotenso, Kaisai, no to ona jest najbardziej zarażona na rozmrożenie w przypadku zatrzymania się pompy z powodu braku prądu i mrozu, nie? A jak wiadomo, no to <laughs> złośliwość rzeczy martwych jest taka, że pompa się zatrzymuje zazwyczaj wtedy, kiedy jest największy mróz z jakiegoś powodu. <clears throat> Więc tutaj w pewnym sensie jest to zaleta, w pewnym sensie wada, ale no tej pompy po prostu nie ma, trzeba ją dokupić do zestawu. Mamy tutaj zrobione coś takiego, że mamy oczywiście zamontowany w tym miejscu przepływomierz. Tu jest przepływomierz, tu jest jego czujnik wpięty i mamy pompę, możemy zamontować pompę sterowaną sygnałem PWM. Sygnał PWM w pompie to jest coś takiego, w pompie obiegowej, że reguluje nam obroty pompy. Pompa ciepła podaje sobie sygnał i utrzymuje nam zadaną deltę temperatur, czyli różnicę temperatur między zasilaniem i powrotem. Co to daje? Daje nam to, że po prostu pompa tak by nie jest tak obciążona cieplnie przy starcie. Bo wiadomo, że ta pompa, jak ona sobie już ruszy, nagrzeje budynek, ona sobie zmoduluje, <clears throat> gdyż jest to pompa inwertorowa, więc ona sobie zmoduluje, zejdzie sobie tam do jakiejś mocy wyrównanej z zapotrzebowaniem budynku <clears throat> i po prostu będzie sobie na jakichś tam obrotach pracować. Natomiast przy starcie będzie trafiać na wymiennik, na skraplacz, będzie trafiać woda o niskiej temperaturze. I to będzie nam powodować przy pełnym przepływie cieczy grzewczej, czynnika grzewczego, będzie nam powodować to, że będzie ta pompa tak jakby, no ona nie będzie pracować tak jak powinna, z taką wydajnością. Także to jest akurat bardzo fajne. Tu mam taką pompkę, jest to pompka Wilo. Na razie mam w tej chwili do testów podpiętą pompkę inną, bez PWM. Natomiast tu jest pompka Wilo z PWM. Będę to podpinał do testów. Będę sobie tą pompę testował. Co prawda już się sezon grzewczy kończy, ale pobawić się zawsze można. I co jeszcze mam do takiego powiedzenia? O tym COP już powiedziałem. Jest to ważna sprawa w pompie. Tutaj akurat no uważam, że ta pompa to nie jest jakiś tam, że tak powiem, Mercedes. Mercedes, że tak powiem, to stoi tutaj.
Tutaj jest taka pompa Stiebel Eltron, która będzie montowana w moim domu. Ta pompa akurat to jest 7 kW. No bardzo cicha pompa, że tak powiem, to już jest pompa z wyższej półki, to nie ma o czym mówić. No ale my się zajmujemy dzisiaj akurat tą pompą. Jakie by były wady tej pompy według mnie? Wada, co mi na przykład przy włączeniu ten stycznik tu się załącza tak dość głośno. A dlaczego mi to by przeszkadzało, to powiem potem. Bo teoretycznie ta pompa, znaczy teoretycznie, w praktyce ta pompa stoi na zewnątrz, więc ten stycznik niczym nie przeszkadza. On się po prostu załączy na początku, potem już sobie przekaźniki takie małe po cichutku sobie pompę włączają w odpowiedni tryb, więc to jakoś nie przeszkadza. Wentylator, powiem tak, jest z tego co czytałem jakieś opinie tam na internecie, jest dość głośny. No, <laughs> porównując do Stiebla, no to Stiebla w ogóle nie słychać. To trzeba się wpatrzyć w ogóle, czy on dmucha, bo bardzo mało go słychać. Natomiast no, tutaj jest chińska pompa, wentylator jest przynajmniej na pełnych obrotach dość głośnawy. I wada, no to wada i zaleta, tak jak powiedziałem, brak pompy obiegowej i brak grzałki. Jeżeli byśmy potrzebowali dodatkowego źródła ciepła, jeżeli by tam pompa nam do jakiegoś punktu biwalentnego ogrzewała i byłoby tej mocy za mało, więc potrzebujemy innego źródła. No to tutaj albo grzałka, albo można podłączyć jakiś piec gazowy. Względnie po prostu no, palić sobie w jakimś tam w jakimś dodatkowym źródle ciepła, czyli w kominku, w piecu, w tym podobnych rzeczach. Wada jeszcze, no ja myślę, że ta pompa ma ogrzewanie do minus 20 stopni. Wiadomo, że takich mrozów nie ma, natomiast to też to, do jakiej temperatury ogrzewa pompa, też świadczy o samej budowie pompy i o samej sprężarce. Ja tylko chciałem porównać na przykład klimatyzator. Wiadomo, że klimatyzator to jest klimatyzator, ale pompy ciepła mają dwurotacyjne sprężarki. Zazwyczaj mają tam do tych 20, minus 25, minus czasem nawet 30 stopni ogrzewanie. A porównując to do klimatyzatora i do parametrów jego pracy, No to na przykład Gree Amber Prestige ma do minus 18 stopni 100% wydajności. Czyli jeżeli byśmy popatrzyli tutaj na ten wykres, powiedzmy temperaturowy, to w Gree Amber Prestige ta kreska szłaby tutaj w poziomie do minus 18 stopni i potem dopiero zaczyna w ten sposób spadać. Natomiast tu, jeżeli popatrzymy, jaki jest spadek wydajności tej pompy, no to od razu widać nam, jak ta wydajność spada. Spada nam moc, nie? Jeżeli budynek potrzebuje nam na przykład, nie wiem, 6, 7, 8 kW, no to do plus 2 stopni ma 8 kW, czyli ta pompa jest za mała. To jeszcze o tym powiem. Powiem tak. Ja osobiście bym tej pompy do swojego domu nie kupił, dlatego że mam już lepszą. A dlaczego ją kupiłem? No kupiłem ją dlatego, że będę ją przerabiał na pompę ciepła gruntową. Jest to świetna baza do przeróbki. Mamy tutaj w miarę proste sterowanie. Mamy taki sterowniczek tutaj Carela, dość taki prosty. Tu sobie możemy na przykład możemy sobie włączyć, wyłączyć tą pompę. Może pokażę i znaczy nie będę jej włączał, ale jest to dość prosty sterowniczek Carela. Zaraz go muszę położyć, bo jedną ręką się źle pokazuje. Mamy tutaj parametry. Mamy parametry tutaj. Widzimy, się nam wyświetla. I możemy sobie, może ja to położę. Mamy ustawienia czasowe i mamy tutaj ustawienia. Możemy sobie wejść, zmienić sobie tryby pracy. Jest to w miarę proste. Wiadomo, te ustawienia serwisowe, no to potem się wchodzi tam w ustawienia serwisowe. To już takie bardziej, że tak powiem, profesjonalne ustawienia. Natomiast dlaczego ja kupiłem tą pompę? Będę tą pompę przerabiał na pompę gruntową, dlatego że to jest bardzo fajna baza według mnie na pompę. Można sobie w tym sterowniku wyłączyć wentylator i nie mamy problemu z wentylatorem.
że nam tam się musi gdzieś kręcić. No i mamy świetną bazę, całą elektronikę, falownik, sprężarkę i wtedy co zyskujemy? Proszę spojrzeć. Jeżeli popatrzymy na tą wydajność tej pompy 10 kW, zobaczmy, gdzie ona osiąga 10 kW. Ona osiąga przy plus 20, więc to nie jest zima, tylko to jest lato, nie? Natomiast COP wtedy osiąga na poziomie 5. Natomiast tutaj, jeżeli spojrzymy, mielibyśmy dolne źródło o temperaturze plus 2 stopni, na przykład glikolowe, no to mamy moc 8 kW. I tak naprawdę ta pompa nie ma 10 kW, tylko przy pompie gruntowej będzie miała 8. Czyli po prostu znajdujemy budynek, który ma zapotrzebowanie 8 kW mocy cieplnej przy jakiejś tam temperaturze ujemnej, czyli na przykład, no powiedzmy, że przy minus 10-12 stopniach nasz budynek potrzebuje 8 kW mocy grzewczej i wtedy mamy do minus 12 stopni bez dodatkowych grzałek, ta pompa bez problemu nam ten budynek ogrzeje. Jeszcze jest jedna ważna sprawa. Zawsze, ale to zawsze trzeba obliczyć zapotrzebowanie budynku na ciepło. Dlatego, że no, mamy teraz takie śmieszne artykuły. Różne tam, różni ludzie piszą o rachunkach grozy, o tym. No tak, no skoro przyszedł jakiś sprzedawca i sprzedał starszej babci pompę ciepła do domu, gdzie hula wiatr, okna dziurawe, jeszcze jak sprzedał jakąś tanią chińską pompę, no to, że tak powiem, ta pompa może nie dać rady. <laughs> Jeżeli się załączą grzałki, no to niestety, ale można się spodziewać wysokiego rachunku. Ja mam dwie pompy, mam dwie instalacje fotowoltaiczne. Używam tych pomp do ogrzewania, do podgrzewania ciepłej wody i powiem tak, że jestem zadowolony i nie ma tu mowy o jakichś rachunkach grozy, wręcz uważam, że gdybym po prostu nawet za ten prąd płacił, to i tak mając na uwadze, że musiałem rozpalać 30 razy w miesiącu w domu, a sprawa jest taka, że nie ma to w tej chwili tam palić, no to po prostu no to dla mnie to jest rewelacja. Nie ma tu mowy o żadnych rachunkach grozy, pompa jest fajnie dobrana, były mrozy minus 18 stopni. Co ciekawe, jest to pompa robiona z klimatyzatora, więc nieoryginalna. Myślałem w tym roku, dlatego że ceny tych pomp dość mocno spadły, myślałem, żeby w tym roku wziąć i przełożyć na jakąś oryginalną pompę. I tak chwilę nawet się napaliłem, ale potem stwierdziłem, że jest to bez sensu po prostu, bo skoro tamta pompa działa, więc po co to wziąć i Po co tam mieszać? Jeżeli to działa, zostawiłem, prądu nie jakoś dużo nie ciągnie i po prostu, no ja jestem zadowolony. Natomiast powiem tak, no musi być to obliczone, musi być obliczone zapotrzebowanie na ciepło, dlatego że jest to bardzo istotna sprawa. Bardzo istotna sprawa dla rachunku, musi być pompa dobrana do mocy, do zapotrzebowania budynku i nawet szkoda myśleć o tym, żeby po prostu bez tego obliczenia cokolwiek dobierać na oko, bo może się to źle skończyć. Także to tyle w sumie, co bym miał do powiedzenia. Jeżeli to kogoś będzie interesować, niedługo będę tą pompę przerabiał w miarę możliwości czasowych. Muszę kupić wymiennik płytowy. Ten parownik będzie wycięty. Parownik będzie wycięty, wentylator będzie usunięty i będzie nowa obudowa. Trzeba będzie to uciąć gdzieś w tym miejscu, tutaj, tu utniemy i najlepiej by było obciąć tutaj, dlatego żeby zostawić tutaj to magiczne urządzenie. Fajnie by było, gdybym zostawił te rurki tutaj, bo te rurki, tutaj jest taki, tu jest zawór rozprężny generalnie i on tworzy te pary nasycone. Te pary nasycone są tutaj rozdzielone i wpływają na sekcję parownika. Powoduje to to, że równomiernie jest ten czynnik tutaj rozłożony i równomiernie paruje. Nie miałem możliwości przetestowania tej pompy na takich dużych mrozach, natomiast grzać dość fajnie grzeje, natomiast muszę założyć tutaj pompkę, mam teraz taką DABA zwykłą, znaczy elektroniczną, ale zwykłą, natomiast muszę założyć pompkę tutaj właśnie ze sterowaniem PWM, dlatego że będzie to dużo lepiej ta pompa pracować. Ona po prostu sobie zwolni obroty, będzie podawać, będzie podgrzewać o te 5 stopni nam czynnik grzewczy i będzie zachowywać tą deltę. Wtedy sprężarka dużo lepiej pracuje, tak jakby nie powoduje to też zaszaraniania tak szybkiego parownika. Dlatego, że sprężarka nie jest tak obciążona i nam to będzie dużo lepiej działać. Także to na pewno musi być do tego podpięta pompa z PWM. I co tu jeszcze mogę pokazać? No jest troszkę elektroniki, jakieś dwie niewielkie płytki, przyłącza, przyłącze trójfazowe. Także jest to, no nie ma tu jakoś tego wiele. No, jeżeli się popatrzy do Rotenso, to tam są dwie takie wielkie płyty i wygląda to tak, jak wygląda.
Nie chcę rozpakowywać. Ona była odwinięta, ta sprężarka. Musiałem <laughs> oczywiście sprawdzić samemu, jaka tam jest sprężarka, bo mnie to ciekawiło. Natomiast no takie małe chińskie rączki to zrobiły gdzieś tam w jakiejś piwnicy i sprzedały tutaj do Polski. Zobaczymy, jak to będzie działać. Wczoraj testowałem, odpalałem tam do beczki puszczałem ciepłą wodę. Zobaczymy. Na pewno mniej więcej się im to zgadza, natomiast z tym systemem EWI, no to niestety trochę przesadzili, że napisali, ale napisać wszystko można. Sprytny sprzedawca to pominie. Natomiast powiem tak, że jeżeli by nam zależało na tym systemie EWI ze względu na wydajność pompy, no to niestety byśmy się tutaj rozczarowali, bo tego po prostu nie ma, nie? A to zmniejsza wydajność pompy, więc tutaj no nie ma o czym nawet mówić. Trochę to jest takie nie za bardzo postępowanie. No dobra, na razie dziękuję. Jeżeli kogoś będzie interesować coś więcej, to będę tą pompę rozbierał, ściągnę z niej gaz, weźmie się, przelutuje się wymiennik, trzeba nową obudowę, trzeba będzie całą tą elektronikę wyciągnąć i po prostu przełożyć do nowej obudowy. No i myślę, że będzie fajna, jest to fajna baza do pompy gruntowej, do jakiegoś wymiennika glikolowego. Mam pompę taką gruntową, którą ogrzewam taki mały budynek. Używam jej już 2 lata. 2 lata ta pompa chodzi, stoi na zewnątrz. Powiem tak, jest traktowana po macoszemu. Jako dolne źródło jest zbiornik z wodą i w nim jest wężownica, zbiornik o pojemności 12 tysięcy litrów. Tworzy się tam bryła lodu, tak teraz mam dużą bryłę lodu. Jeszcze powiem tak, że dlaczego robię pompę gruntową. Pompa gruntowa ma taką zaletę, że możemy chłodzić pasywnie budynek. Jeżeli ktoś ma budynek, który wymaga chłodzenia, czyli praktycznie każdy teraz wymaga chłodzenia, bo <clears throat> jest tak, że mamy domy poizolowane i na tych poddaszach zawsze jest ciepło, więc ten dom zawsze wymaga chłodzenia. Ja mam na poddaszu klimakonwektor jeden na razie. Używam go do chłodzenia, świetnie się sprawuje, widzę w tym potencjał i w nowym domu będę miał 3 klimakonwektory, które będą służyć do chłodzenia góry, na dole nie będzie potrzeby.
Natomiast do czego zmierzam? Pompa gruntowa można chłodzić w trybie pasywnym, dopóki się to źródło dolne nie zagrzeje. W trybie pasywnym, czyli na tej zasadzie, że jest bypass, będę taki bypass miał zrobiony, jest bypass i po prostu w tym momencie mam jedną wielką bryłę lodu i wodę o temperaturze 0 stopni. Z pominięciem sprężarki będzie ta woda trafiać do układu grzewczego lub chłodniczego, w tym przypadku w lecie, i tam będzie po prostu mi schładzać ten budynek bez udziału sprężarki. Czyli koszt po prostu schłodzenia budynku to jest koszt tylko pompki obiegowej, która tam ciągnie 10 W, 15, od 5 W generalnie do 25. Także to są bardzo niskie koszty, nie musimy mieć wtedy klimatyzatorów, możemy zastosować jakieś schładzanie płaszczyznowe. Jeżeli dobrze ustawimy, jeżeli mamy rekuperator i nie mamy wilgoci w domu i mamy ustawione dobrą temperaturę na ogrzewaniu podłogowym, znaczy na podłogówce, nie na ogrzewaniu podłogowym, to wtedy możemy używać podłogówki do chłodzenia. Natomiast ja uważam, że jest pewien dyskomfort, bo ten chłód się gromadzi przy ziemi. Jest to tak średnio komfortowe. Natomiast jeżeli by ktoś chciał zainwestować w klimakonwektory, to one bardzo dobrze działają z pompą ciepła w trybie chłodzenia i tutaj mamy po prostu chłodzenie praktycznie za darmo. Klimakonwektor, montaż klimakonwektora to też jest koszt niższy niż montażu klimatyzacji. Natomiast kwestia jest też taka, że po prostu mamy bez udziału prądu, bo klimatyzator jednak też ciągnie prąd, natomiast w klimakonwektorze mamy tylko wentylatorek i jakieś tam parę wat na obsługę elektroniki. Świetnie to działa. Także ja jestem zadowolony. Wszystko mi tutaj świetnie działa w tym prototypie, który mam. No i teraz będziemy przystępować do montażu właściwej pompy. Będę przeprowadzał instalację, no i tam parę innych rzeczy, które muszę zamontować, żeby to działało. Także pozdrawiam wszystkich tych, którzy dotrwali do końca. Mam nadzieję, że nie przynudzałem za bardzo. Natomiast jest tutaj, no jest ciekawy temat. Myślę, że jeżeli to kogoś interesuje, to po prostu to coś znalazł dla siebie. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.